Witam Was wszystkich serdecznie, jak część z Was zapewne słyszy, jestem nieco przeziębiony, więc zdaję się na Waszą wyrozumiałość. Dzisiaj chciałbym więc opowiedzieć Wam o kosmitach z Uluru. Domyślam się, że duża część z Was słyszy o tym po raz pierwszy. Nic dziwnego, bo jest to opowieść, której źródło pochodzi z Australii. Masyw, nazywany przez lokalsów Uluru, to monumentalna czerwona skała, nazywana również Ayers Rock. Dla rdzennych aborygenów z ludu Anangu jest to nie tylko święte miejsce, ale również lokalizacja, w której doszło do bezpośredniego kontaktu ich przodków z istotami z odległych gwiazd. Krążą zresztą opowieści, że sama czerwona skała jest w rzeczywistości statkiem kosmicznym. Lokalne legendy sugerują, że ten czerwony pojazd przyniósł na Ziemię istotę o białej skórze, które z czasem przystosowały się do lokalnego klimatu, a ich potomkowie zostali współczesnymi aborygenami. Sztuka naskalna ukryta w jaskiniach i szczelinach Uluru stanowi wizualny zapis tych niezwykłych wydarzeń. Można tam dostrzec tajemnicze postacie, które zdumiewająco przypominają astronautów w skafandrach. Podczas gdy może to być po prostu błędna interpretacja, trudno nie przyznać, że fakt, iż wizerunki te przetrwały przez tysiące lat, budzi podziw i powinien budzić konsternację. Czy jest to najstarsza dokumentacja kontaktu ludzi z pozaziemską cywilizacją? Udowodnienie tego faktu wymagałoby nieco więcej niż podań i mitów, choć te bez wątpienia są intrygujące. Tradycyjne wierzenia aborygenów koncentrują się bowiem wokół koncepcji Tjukurpa, czasem tłumaczonej jako czas snu. Mowa tu o okresie tworzenia, gdy przodkowie duchy wędrowali po ziemi. Ale czy te duchy mogły być w rzeczywistości przybyszami z kosmosu? Gośćmi, których zaawansowana technologia wydawała się nadprzyrodzona? Jak inaczej wytłumaczyć kult przybyszy z gwiazd otaczający masyw Uluru? Czy to możliwe, że ta skała była pojazdem, lądowiskiem lub jakąś bazą dla pozaziemskich istot? Sama forma geologiczna tej monumentalnej skały jest intrygująca. Wyłania się ona z zupełnie płaskiego terenu, bez żadnego widocznego połączenia z pobliskimi formacjami górskimi. Jak gdyby została tam faktycznie umieszczona przez jakieś siły. Co więcej, region wokół Uluru jest znany z niezwykłych zjawisk świetlnych na niebie. Te obserwacje koncentrują się szczególnie wokół Uluru i pobliskich formacji skalnych Kata Tjuta. Trudno jest się więc dziwić, że ta niezwykła skała przykuwa uwagę. Na szczęście Park Narodowy, którego jest częścią, jest pilnie zarządzany wspólnie przez lud Anangu i australijski rząd, więc jak na razie nie ma obaw, że skała zostanie uszkodzona.
Warto nadmienić, że niektórzy tą opiekę traktują jako swoisty dowód na to, że rząd Australii niejako w zmowie z ludem Anangu ukrywa prawdę na temat Ayers Rock i jego potencjalnych mieszkańców. O wiele łatwiej zrozumieć tę opinię, gdy ma się świadomość tego, że Australia od dawna była punktem zainteresowania dla badaczy U F O. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku region Woomera w południowej Australii, gdzie przeprowadzano tajne testy wojskowe, był miejscem wielu obserwacji niezidentyfikowanych obiektów latających. Mniej więcej w tym czasie prowadzono bardzo intensywne badania w regionie Uluru i niektórzy zdają się tu widzieć pewną korelację. Czy to możliwe, że istoty, które niegdyś odwiedziły Aborygenów, wróciły, aby monitorować nasze odkrycia ich dawnej obecności? To jednak nie wszystko, bo Uluru otaczają również liczne zjawiska elektromagnetyczne. Kompasy zachowują się tam nieprzewidywalnie, a sprzęt elektroniczny czasem zawodzi bez wyraźnego powodu. Czy jest to naturalny efekt jakiejś rudy magnetycznej? Czy może ślad zaawansowanej technologii ukrytej głęboko w czerwonej skale? Na wyobraźnię niektórych działa również to, że spora część tej skały jest całkowicie zamknięta dla odwiedzających, a robienie zdjęć w określonych miejscach jest surowo zabronione. Czy kryją się tam dowody, które mogłyby zmienić nasze rozumienie historii ludzkości? Niezależnie od oficjalnych wyjaśnień, Uluru pozostaje jednym z najbardziej tajemniczych miejsc na naszej planecie. Monumentem dla spotkania ziemskich i kosmicznych tajemnic. Stojąc przed tą ogromną czerwoną skałą, trudno nie oprzeć się wrażeniu, że znajdujemy się w miejscu, gdzie granica między naszym światem a kosmosem faktycznie staje się bardzo cienka. Jest to tym bardziej fascynujące, gdy zdajemy sobie sprawę z tego, jak wiele legend tego typu pojawiło się w historii ludzkości. Płaskowyż Nazca, starożytni Sumerowie, Egipcjanie, Nordycy, czy nawet Słowianie i Grecy wszyscy mieli ścisły kontakt ze swoimi bóstwami, które w ten czy inny sposób przybywały do nich czy to z nieba, czy to z góry Olimp, czy z Asgardu, ze skały Uluru, czy nawet wprost z gwiazd. Tego typu miejsca dają nam rzadką możliwość zajrzenia poza zasłonę codziennej rzeczywistości, do świata, gdzie starożytni astronauci pozostawili swój dobitny ślad w historii i kulturze. Przypadek Uluru jest o tyle interesujący, że władze nie dopuszczają turystów do wielu miejsc, a w innych nie pozwalają na wykonywanie nawet fotografii.
Czy kryją się tam dowody, które mogłyby zmienić nasze rozumienie historii ludzkości? Jestem daleki od stanowczego zaprzeczania, ale równie prawdopodobne jest to, że są to relikty sprzed tysięcy lat, które gdyby znalazły się bez opieki, mogłyby zostać bezpowrotnie zniszczone. Bardzo ciekawym aspektem tej historii jest to, że rząd Australii oddał prawo własności Uluru miejscowym aborygenom. Choć jest tu oczywiście pewien niuans, bo została ona później przekazana w dzierżawę rządowi Australii na dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Pozwala to jednak ludowi Anangu nadal kultywować swoje tradycje. Między innymi dzięki tej decyzji legendy Anangu zachowały się do naszych czasów, a my możemy postawić pytanie. Czy ta formacja skalna jest rezultatem działania jakichś pozaziemskich sił? Czy może jest to po prostu nietypowa formacja geologiczna? Na pewno o wiele milej byłoby myśleć, że Uluru jest świadkiem kosmicznej przeszłości ludzkości. O wiele ciekawiej brzmi, że prawdziwa historia ludzkości była kultywowana przez rdzennych mieszkańców Australii, a nauka stanowczo ją odrzuca. Najistotniejsze w tym wszystkim jest jednak to, co wy myślicie na ten temat. I mam nadzieję, że zgodnie z tradycją naszego kanału podzielicie się swoją opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Nie zapomnijcie dodać, czy słyszeliście może kiedyś o innych strukturach o podobnej historii, o których ja w dzisiejszym odcinku nie wspomniałem. Zachęcam do dzielenia się Waszą wiedzą. Zapraszam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności, obserwowania nas na serwisie Spotify. No i oczywiście życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia.